Wyobraź sobie, że w całym mieście nagle gaśnie prąd, latarnie nie działają, sygnalizatory nie działają, a na mieście tworzą się korki i to nie wywołane przez zwykłe samochody, ale przez autonomiczne taksówki. W San Francisco awarii uległa podstacja prądu, przez co ponad 100 tysięcy odbiorców było bez prądu, a do tego nie działała sygnalizacja świetlna w całym mieście. I pojawił się problem. Po San Francisco jeżdżą autonomiczne taksówki Waymo, ale w przypadku awarii prądu okazało się, że samochody po prostu zgłupiały. Nie widziały wskazań sygnalizatora, nie mogły się z nim porozumieć, nie wiedziały, jak jechać. Normalnie sytuacja byłaby do opanowania, ponieważ zadziałałyby mechanizmy zabezpieczające i ktoś z centrum nadzoru nad taksówkami wyprowadziłby je z korka. Niestety brak prądu spowodował duże obciążenie sieci komórkowej, ponieważ ludzie chcieli mieć dostęp do internetu. Miasto zostało sparaliżowane, bo autonomiczne taksówki po prostu stanęły i nie chciały nigdzie jechać. Nie ma to jak analogowy samochód. Jak myślisz, zaufałbyś samochodowi bez kierowcy? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj nas po więcej.